Siema moi drodzy, muszę wam coś ważnego powiedzieć, a dokładnie 20 września o godzinie 20:00 na kanał Palion wleci film, w którym powiem wam wszystko, co się wydarzy na 2 miliony subskrypcji. Dlatego w tym momencie wbijaj na kanał Palion, subskrybuj go i lecimy jak najszybciej po 2 miliony, żeby jak najszybciej ta niespodzianka się ukazała. Na tym filmie również wam powiem, kiedy wyjdzie pierwsza piosenka z nowym teledyskiem, a piosenki nie było z teledyskiem prawie już rok, dlatego Palion wraca. Bądźcie wszyscy 20 września, kanał Palion 20:00 i subskrybujcie. Ale moi drodzy, dzisiaj jestem adminem na Palionowie ponownie.
I oczywiście będę miał swój taki piękny głos. Nikt nie będzie wiedział, że to ja.
Ale moi drodzy, zamurowałem Palionowo, tak. Jak widzicie, są tam trzy niki, Leona, Olka i Bola i nie mogą się przedostać, widzowie, bo jest tam zamknięty teren, jest zamknięte przejście i nie mają wstępu do Palionowa. Ale jeżeli zdobędą dla mnie najlepsze brainroty na świecie, to wtedy ich wpuszczę. I tam mają oczywiście mój ten, o tam jest baza, o widzicie, baza admina. No i będą musieli znaleźć dla mnie brainroty. Jak znajdą dla mnie brainroty, wtedy otworzę im wejście na Palionowo. Także
Odpalam tryb admin, no i lecimy. A, widzowie,
czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Jutro o godzinie 20 na kanale Palion wielkie oświadczenie. Wszystko wam powiem, co się działo u mnie przez ostatni czas i zdradzę wam pewien sekret. Także bądźcie na kanale Palion i subskrybujcie go, bo tam leci.
po 2 miliony, a teraz idę do nich, moi drodzy, i z góry do nich powiem, jak admin. Dzień dobry.
Nie wiem, nie da się tam wejść, no co wyście zrobili? Czemu to jest
No
My to zrobiliśmy, to ty
zablokowane?
zamknięte!
zamknąłeś przecież
Dzień
Ja nic nie robiłem.
pewnie.
dobry, witam was serdecznie, spójrzcie w górę.
Co to?
Kto to mówi?
Co to?
Jaką górę?
O, adminu!
Dzień dobry.
Admin!
Jesus.
Tak jest. Czy widzicie, że Palionowo jest zamurowane?
Co ty robisz?
Nie macie tam prawa wstępu.
Ale dlaczego?
No zamurowane to nie jest.
Przecież to jest nasza wioska.
Przykro mi, jeżeli chcecie wejść na Palionowo, musicie wykonać dla mnie jedno najważniejsze zadanie.
No...
Jakie?
A mianowicie, potrzebuję brainroty. Ostatnio w Zesile Brainrot usunąłem Tung Tunga i wiele popularnych brainrotów. Dlatego w tym momencie chciałbym, żebyście odnaleźli je dla mnie.
No już tak.
Ale dlaczego my mamy robić coś dla ciebie? To jest nasza wioska.
Przykro mi, jeżeli tego nie wykonacie, zostaniecie poza murami już do końca swojego żywota.
To co? A...
No i git, ja tego nie robię.
No i git, ja idę swoją wioskę stworzyć, nie mam zamiaru nic złapać
Kurde no, nie no,
No to
brainrotów.
głupi jesteście.
trzymajcie się i na razie. Powodzenia wam życzę.
Nie, musimy to zrobić, nie odbudujemy takiej długiej wioski.
Przecież Bolo to jest bez problemu odbudowanie chyba.
Witajcie, to ja, admin ze Stile Brainrot. Witam serdecznie.
O Jezu, nie strasz mnie!
Możemy to zrobić.
Ej!
Dobra, panie adminie, jakie są zasady?
Cześć. Już, zapraszam za mną, drodzy koledzy i koleżanki.
Nie ma bolówki z nami.
Dobrze.
Brainrot!
Nie!
Mam Brainrota!
O, masz szczęście, masz szczęście.
Ale masz farta.
Połóż go, połóż go.
Po co?
Połóż go.
Nie, nie tu.
No dobra.
Połóż.
Nie, nie tutaj! Nie tutaj!
Nie!
Nie!
No i...
Co ty narobiłeś?
Ty durniu!
Co ty narobiłeś, człowieku?
No ale kazałeś mi to zrobić!
Ja nie wiem, czy będziecie mieli wstęp na Palionowo.
Rozwalił bazę!
To wszystko wina Leona. Podziękujcie mu za to.
Nie.
Oczywiście, że
No on na
<laughs> Ja nie
odpalę.
palionowo
Jak odpalisz portal,
wierzę.
powiedział, dobra, odpal to, bo chcę to zdobyć.
odpalę Palionowo. Oczywiście, że tak.
Lecimy, panie adminie.
Jasne, wszyscy wchodźcie do portalu, gdzie znajdziemy wszystkie brainroty dla mnie, dla admina.
Do widzenia.
Ha, ha, dla admina! Lecimy tam!
Moi drodzy, na sam początek, zanim zabiorę ich wszystkich, pokażę wam, gdzie schowałem brainroty, bo oni muszą je odnaleźć i następnie wrzucić je do portalu. Będą losowali kolor, na którym będą musieli znaleźć brainrocika. Na każdym kolorze są 3 brainroty. No i tak, mamy na niebieskim tutaj jeden, tu kolejny i pod ziemią tutaj jest kolejny. Oni nie widzą, moi drodzy, techników, więc się nie przejmujcie, ale my przynajmniej wiemy, gdzie są poukrywane te brainroty. Następny, czerwony, czyli mamy truskawkę tu u góry, tu u góry mamy ołóweczek i na sam koniec mamy tu w tym labiryncie. Na zielonym mamy tutaj ołóweczek, tutaj na samej górze i jeszcze mamy schowanego tutaj o w środku. No i ostatni, czyli ciemny zielony, no to mamy tutaj, tutaj widzicie oczywiście tego słonika truskawkowego, jeszcze tutaj w ziemi jest jeden i na sam koniec mamy na samej górze ostatniego brainrota, więc wy już wiecie, gdzie są te brainroty i zobaczymy, czy uda im się znaleźć i czy będą mogli wrócić na Palionowo. No i oczywiście tutaj następnie będą wrzucać te brainroty. Idę do nich.
Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie, adminie.
Witam! I...
Tak jest, ja mam admin i tutaj mam administracyjne umiejętności.
Ty latasz?
No i co?
No i tak, i tak. I wiesz, co mogę zrobić? Mogę zrobić to.
Ej, nie!
O kurde.
Nie!
Mogę zrobić wszystko, człowieku.
<laughs>
Nie rób, nie rób, nie rób!
No właśnie.
Ała!
Dobrze mu tak, dobrze mu tak.
<laughs> Uuu, panie Leon, pan niech się opamięta ze swoim słownictwem. No dobrze. Witam serdecznie.
No.
Okej, na sam początek losujecie kolor, w którym musicie znaleźć 3
Ja chcę
Ja pierwszy, ja
brainroty
pierwszy!
pierwszy! Nie, ja pierwszy!
dla mnie.
No.
Ja! Albo
Kurde,
Może być i Leon.
dobra. No dobra, idź, idź.
Losuj kolorek!
Nie!
Czerwony.
Oddawaj!
Aha, mój czerwony! Ja nie mogę.
Okej, obym miał niebieski.
Czerwony.
Ej, oddaj mi to!
Niebieski. No i Olek, ostatni kolor, jaki ty będziesz miał.
Ale głupi!
Jakiś beznadziejny zielony.
Zielony.
Najgorszy kolor na świecie, zielony jest taki obrzydliwy.
Ej, ej, co ty powiedziałeś?
Co?
No, zielony to najgorszy kolor na świecie, jest tak brzydki, że...
Obrzydliwy.
Czerwony jest najlepszy, ale nie wyzywajmy koloru trawy, tak?
Ale on jest głupi.
A kto pierwszy? O kurde, ściągamy!
No, widzisz? Zaraz ciebie wciągnie, się opamiętać, człowieku.
Niech ciebie...
Idziemy. Panie Bolo, ma pan kolor czerwony, niech pana nie interesują inne brainroty, idzie pan na czerwoną krainę.
Tak jest.
Zapraszam serdecznie.
Znalazłem! A dobra.
No.
Nie. O, a to się nie ubiera!
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Musisz znaleźć 3 brainroty, jeżeli ci się nie uda, nie wrócisz na Palionowo.
Jak to? Jak to? A jak ja mam było? Ja nie wiem parkour.
Przykro mi to mówić, panie Bolowy, musi się pan opamiętać.
Ja nie mogę, ale ja jestem słaby w parkour, proszę pana.
Niech pan znajdzie 3 brainroty dla wielkiego admina.
Dobra. Jeden na pewno wiem, gdzie będzie, gdzieś pewnie u góry. Tam.
Może.
O, może czy nie?
Może i tak, a może i nie.
A może wodne czy nie?
Morze wodne? To naprawdę głęboka myśl, panie Bolo.
A! Głęboko. Ej, mam coś. A nie, to dziura, niestety. Ej, dobra, no nie ma tu.
O, chyba ją zakleję, żebyś tam nie wpadł przypadkiem.
A da się tu wejść? Ej, czekaj, a tu jest jakieś wejście.
Oczywiście, że się da, ale musisz wejść z zielonego koloru.
A, czyli to tak też można, no dobra, dobra.
Też tak można.
Pyk, pyk. A ja nie umiem w parku. Dobra.
No to już nie moja sprawa. Ma pan jeszcze jakieś 30 sekund na znalezienie brainrotów.
Tu! Co? Co? Jedynego widziałem, no to była ten. Pluskawka u góry. Ale jak tam dojść to...
Ale jak pan ładnie poprosi, to pozwolę panu trochę dłużej poszukać. Dla mnie brainrotów, dla mnie.
Ej, mam! Mam!
Znaleziony?
Mustulu!
Brawo, brawo. No ale musi pan wyjść teraz z tym brainrotem.
Mustulu? Jak stąd wejść? Bo ciężko, ja nic nie widzę z tym brainotem.
Pomogę panu, spokojnie.
A.
Zapraszam.
Ja nic nie widzę, nie? Bo to jest brainot w ręku.
Zapraszam.
Dobra.
I musi pan go zaprowadzić tutaj oto do tej dziury.
O. Ale po co?
Bo wtedy trafi on do mojej bazy na Palionowie, oczywiście, że tak.
A. Naprawdę?
No oczywiście.
Dobra, to postawiam, idę po kolejne. Idę po kolejne, zaraz będę.
Dobra.
O.
Jeszcze są dwa ukryte w tej krainie.
Dobra, jeden to jest elefant w ale u góry jest, widzę go.
No jest u góry, no nie pomogę ci niestety w tym.
No to czyli znalazłem, nie? Zaliczasz.
No nie, musisz go zabrać do portalu.
Ale czemu? Ja nie dam rady. Dobra.
Chodź tutaj, mały oszołomie.
O kurde, jest, jest, jest. To mi się podoba, no. Nie ma tu brainota. Dobra, ale tam jest.
Radź sobie.
Kurczę. To teraz?
No i co?
Nie.
Nie, nie wytrzymam.
No bo mi nie działa klawiatura i mi nie działa sprint.
Nie mogę. Nie mogę.
Proszę pana, mi nie działa sprint. Mogę jakoś pomóc?
Jak ci nie działa sprint?
No bo klawiatura w laptopie się zepsuła.
Ułatwiłem ci nawet parkour, chłopaku.
Ale gdzie ja mam ten pokój? Dobra.
Dobrze.
Jest!
Powodzenia ci życzę.
Jest! Ej, udało mi się, ty. Być.
Brawo, brawo, bravissimo.
Jestem misem.
O nie, ty nie doskoczysz, tu nie ma opcji.
Widziałeś to? To jest zwykły skok, a on nie działa.
Nie ma szans, że ty nie dasz rady.
No mówiłem!
Nie! Nie mogę! Admin nie może na to patrzeć!
Pomóż, pomóż adminie, proszę!
Admin nie wytrzyma zaraz tego... Musisz to przeskoczyć, bo nie wytrzymam.
Pomóż, pomóż mi adminie, proszę!
Musisz to Nie mogę! Nie wytrzymam! Musisz to przeskoczyć, bo oszaleję!
Ja nie chciałem! Błagam, błagam! Ja nie umiem parkury.
Przeskocz to, bo cię zabiję.
Dobra. Jest!
Brawo! Przeskocz dalej.
Jest!
No, masz szczęście.
Ale to był najciężki skok w moim życiu, tak szczerze.
Masz szczęście. Proszę mi to zanieść.
A jak mam truskawkę zdobyć?
Proszę mi to zanieść.
Ale gdzie? Ale truskawki nie zdobędę, nie dam rady.
Zdobędziesz, musisz się wspiąć na wieżę. Bolo, przestań mnie denerwować.
Ale jaką wiedzę? Ej! No tak, ja jestem głupi. To wystarczy na wieżę wjeść, nie?
Przestań mnie denerwować, proszę.
Dobra, dobra, lecę, lecę, szybko. Proszę, nie bij mnie.
Powodzenia.
Dobra, wchodzę na wieżę, no to nie powinien być problem. Dobra, jedę. O, mamy.
Zobaczymy.
I chyba mam truskawkę prawie. Dobra, panie adminie.
To nie będzie takie proste, jak sobie zdajesz sprawę.
Ale co ty robisz? Czemu przeszkadzasz? Adminie!
No dobra.
O, Jest ustawka.
Przyfarciło ci się, że to była prosta drabina i nic więcej.
Ja nie mogę.
Nie wytrzymam zaraz!
O.
Nie mogę! Jak ty nieumiejętnie grasz w Minecraft!
No bo ja nie umiem grać w Minecrafta, no. Mi zawsze pająk pomogał. Dobra, to tak.
Teraz proszę wrzucić te trzy brainroty do portalu, dobrze.
1,
Trafiają do mojej bazy.
2 i 3.
Ha, mu, ha, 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 ha.
Ja nie mogę, dobra. O, i co teraz ze mną?
Mogę cię teraz zanieść z powrotem do twoich kolegów. Dzień dobry.
No co chcesz?
Zapraszam serdecznie na niebieskie pole. Proszę znaleźć dla mnie, dla pana, trzy brainroty.
Uhu! Trzy brainroty, no dobra, czekaj.
Nie brainloty, mówi się brainroty, oszołomie.
Sam jesteś oszołomem, beznadziejny jesteś, a zielony kolor to najgorszy kolor na świecie.
Spoko.
A, no to słabo.
No i git.
Ej! Spaghettini toilettini!
No, musisz wykonać parkour, żeby go zdobyć.
No to se wykonaj sam parkour.
Bolo sobie poradził, znalazł dla mnie trzy brainroty.
O, drabinka, drabinka. Uhuhu!
Nie. Jest, dziękuję ci.
Brainrot!
Ty chyba szybko znajdziesz dla mnie te brainroty.
No nie wiem.
Ale musisz go zabrać, to nie takie proste.
Ja, no nie mogę, serio.
Tak, musisz go zabrać i dać go do portalu.
Ja nie mogę, no dobra. Ale wiesz, że ja jestem koksem w parkurze, więc ja szybko zdobędę Styletini spaghettini.
Liczę na to. Na razie połóż go przed portalem, zanim go wrzucisz, zobaczymy, jakie dla mnie zdobędziesz.
O, a co jak ja wejdę do portalu?
No to wtedy już nie wrócisz na Palionowo nigdy, bo będzie zamknięte na zawsze.
O nie!
Proszę, wykonać piękny parkour, on nie jest trudny.
O.
Nie! Nie mogę patrzeć, jak wy łamiecie nogi na tym Nie!
Raz, dwa. O nie! Nie wierzę.
Nie mogę!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie.
Nie!
Tak.
Nie mogę!
Czego?
No przez... Nie wytrzymam.
Przepraszam.
Nie wytrzymam.
Przepraszam, adminie.
Ty się zachowujesz jak Bolowski.
Dobra, dobra, patrz. Przecież żartowałem, zobacz na to, zrobię to nawet jeszcze raz.
Nie, nie, co ty robisz? Nie, czemu ty to robisz jeszcze raz?
<clears throat> Patrz, bo ja to robię za pierwszym razem i nawet się nie zatrzyma.
Oszaleję.
Pyk, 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 pyk. I co?
Brawo, brawo.
Pu, pu, pu.
Liczę, że mnie oszukiwałeś tylko leciutko.
No oczywiście, że oszukiwałem. Widzę coś tam.
Tak jest!
Jak ja mam tam skoczyć?
Skacz!
O!
Jest! Brainrot dla mnie za 1 bilion.
Mam! I to jaki? Ja chcę tego brainrota, ja chcę.
Zapraszam. Nie ma opcji, on jest tylko mój. Dziękuję, dziękuję bardzo. O, jakie fajne rarytasy.
Idziemy teraz.
Musisz ponownie tam doskoczyć teraz.
No ale to jest easy, ja ci mówię, jestem dobry w parkurze. Mam nadzieję, że <gasps> tu jest zielony, tam będzie parkour, jaki głupek.
A kto go ma?
Chyba Olek, nie?
Nie! Nie!
No tak.
Słyszałem pogłoski, że on jest najgorszym graczem Minecraft w parkour.
Chyba nie. Zobacz, co się stało.
Ja cię kręcę, ty to szybko dla mnie załatwiłeś, dziękuję ci bardzo.
No ale nie wiem, czy ja chcę ci go oddać.
Dostaniesz prezent w domku swoim.
Serio? Prezent? No dobra.
Tak, Ale nie dostaniesz go, jeżeli Olek nie da rady zrobić parkour i przynieść mi 3 brainrotów.
No dobra.
Za A! Najpierw mi je wrzuć.
Aha, serio? Czemu ja muszę wszystko robić? Jesteś mega dziwny.
No pewnie, że tak. Ja tylko mam patrzeć.
1, 2, 3.
Chyba w końcu po to jestem adminem, żeby tylko patrzeć. Zabieram cię do kolegów.
Poszło.
Witaj, trochę się martwię o ciebie.
Witaj, adminie, o co się martwisz? Dlaczego się mnie martwisz?
Słyszałem pogłoski, że jesteś mega słaby w parkour.
No, to prawda, jestem masakryczny w parkura.
O, a powiem ci, że masz najgorsze terytorium zielone.
Czemu najgorszy? O czym ty mówisz? Dlaczego tak mówisz?
Proszę znaleźć dla mnie 3 brainroty. Masz na to 20 sekund, inaczej nikt już nie wróci na Palionowo.
Ile? 20 sekund? Nie, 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 nie licz, bo się stresuję.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O, widzę jednego. Jak ja mam się tam dostać? Przestań! No ej!
Koniec czasu! Niestety muszę cię zabrać do przyjaciół.
Dlaczego tak to robisz mi?
Żartuję, dam ci trochę więcej czasu. Ale skup się.
O, dziękuję. Ej, dobra, czekaj, skupienie tu będzie tu, żeby skoczyć. O, skoczyłem!
Skup się.
No nie!
Nie wytrzymam, nie mogę na to patrzeć, moje oczy krwawią, admin nie wytrzyma zaraz.
Ja chcę wrócić do Palionowo!
Pokazać ci, jak to się robi, patrz!
No jak?
Patrz!
No, a sam nie potrafisz.
Patrz, jak to się robi, zobacz! Widzisz to?
Wow! Dobra, o, no, ej, dobra, serio, ja jestem mega... No jestem serio o, jestem mega dobry, widziałeś ten skok?
Nie wytrzymam.
A patrz ten, a patrz ten. Hup.
Nie dam rady, nie wytrzymam z tobą, no po prostu oszaleję.
Uuu, dziękuję, adminie, nie jesteś taki zły jednak.
Oszaleję zaraz, przejdź to po prostu.
Obawiam się, że ten skok też mogę zepsuć, ale jednak nie zepsułem go. O, dobra.
O, dziękuję.
Mamy keczuru!
Tak, bierz go. Co ty robisz? Ty! Wracaj do mi tu! Gdzie wy...
A gdzie mam ci wracać? Laga miałem.
O, już myślałem, że wychodzisz z Minecrafta i się obawiasz. Zabiorę cię tam.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie zabieraj mi nic.
Musisz go położyć przed tym portalem. Połóż go.
Później sobie go położę.
Gdzie on jest?
No to na ziemi.
Zejdź z mojej głowy, bo cię zastrzelę! Zejdź z mojej głowy!
Jakiej twojej głowy?
Zejdź z mojej głowy!
Dobra, już idę go zanieść, adminie, nie krzycz tylko po mnie.
Za mną, jeszcze raz mi wejdziesz na głowę, a pożałujesz i twoi przyjaciele również.
Sam pożałuję, że nic nie zrobiłem złego, ale on jest ciężki, dlaczego on tyle waży?
Jam jest admin, nie mów do mnie jak do kolegi, tylko do właściciela tego wszystkiego.
Przepraszam, adminie, nigdy w życiu już nigdy do ciebie nie powiem.
Tak jest, proszę go położyć przed portalem na razie.
Przed, a nie mogę do?
Nie!
A co jeżeli wejdę do tego portalu? To gdzie...
Szybciej! Zabieram cię na zielone terytorium. Odnajdź mi szybko brainroty!
Dobra, no... Ale powiedz mi tak, gdzie te brainroty lądują?
Do mojej bazy na Palionowie.
Czyli, że jak skoczę do tego portalu, znajdę się na Palionowie.
No, ale nie będziesz miał wtedy wstępu do Palionowa, czego ty nie rozumiesz.
No dobra, to nie warto. Dobra, idę tu. Coś tu jest? O, jest drabinka.
Powodzenia ci życzę.
Dzięki, mam nadzieję, że tu parkura nie ma, bo jak będzie, to będzie jakaś masakra.
Oczywiście, że jest.
Co? No nie, no dlaczego wylosowałem mapę z najgorszą parkurem?
Oczywiście, że jest. Musisz przeskoczyć 180, żeby zdobyć brainrota.
Ile?
Jak ile?
180?
Proszę, masz ułatwienie tutaj. Dawaj, poradzisz sobie z tym wyzwaniem.
Dobra.
Jesteś tragiczny, jesteś tragiczny.
Nie!
Masz kolejną szansę, wspinaj się, bo nie wytrzymam.
No nie, no nie. Jestem słaby w parkura, co ja mam adminowi powiedzieć?
No, 180 nie potrafisz, chłopaku.
A kto potrafi?
Ja ci to pokażę, jak to się robi. Oj, sam nie umiem.
No widzisz, admin, ja też nie potrafię. Z tej strony może...
Ale ja nie muszę umieć.
Jakieś oszustwo, jakieś oszustwo.
Patrz, ustaw się tak na krańcu i skocz, widzisz?
<gasps> Aha. Stoję na krańcu i... Byłem tam! Prawie tam byłem! Nakazuję adminowi mnie tam podnieść.
Nie mogę, nie mogę. Nakazujesz? Co ty powiedziałeś właśnie? Opamiętaj się o takich słowach.
Dlaczego tutaj?
Masz, weź go szybciej, bo nie wytrzymam, już nie chcę z tobą przebywać.
Dzięki!
Skocz na dół, do portalu.
I pum!
Ale wiesz, że został ci jeszcze jeden.
Jak jeden? Przecież mam dwa, tyle chyba wystarczy.
Najgorszy, został ci najgorszy, nie wytrzymam. Czemu ty dostałeś ten kolor?
Jak najgorszy. <laughs> Jak...
Czemu dostałeś ten kolor?
O, gdzie on jest?
Nie dam rady sobie.
Gdzie on jest, skoro jest... Nie!
Co?
Nie, nie ma opcji!
Tak jest, on jest tutaj.
Dlaczego? Nie! To, dobra.
Proszę.
GG, <laughs> GG, nie wrócę nigdy na palionowo już.
No niestety, jeżeli nie dasz rady, to niestety.
Przecież to jest moje marzenie tam było trafić, a... Gdzie ja się tam mam dostać?
Nie dam rady. Dobra, ja idę spać i poczekam na ciebie, wiesz? Poczekam tu u góry na ciebie, a ja <gasps> pójdę spać.
Dobra. Czy ty możesz już wstać? Halo!
O kurczaki, to by to zajęło.
Halo!
<gasps> Czy to już jest 2035 rok?
Halo, halo! Nie, mamy... No co prawda kilka dni później jesteśmy, ale bez przesady.
Ja cię kręcę, naprawdę, już mogłem sam sobie go zabrać. Co ty robisz?
Cofa mnie i co jest?
Zabieraj tego brainrota.
Dobra, zabieram już go bez problemu, już wracajmy na to palionowo.
Daję do portalu, daję do portalu i wzywam wszystkich, wszystkich teraz, a ty wrzuć mi te piękne brainrociki do portalu. Ostatni tryb to tryb współpracy na ciemnozielonym kolorze. Trzy brainroty szybko dla mnie i wracacie na palionowo cali i zdrowi.
O! To super, to super. Nie wrzucaj, bo tu jest brainrot.
Działajcie, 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 chłopaki.
Ej, tam jest brainrot. A po co to
Mam go!
Gdzie tam jest Brainrot?
robisz?
No nie będę wam podpowiadał przecież, gdzie są brainroty.
Kurde.
O, znalazłem!
Jest, dobrze idziecie!
Znalazłem!
Ja
Dobrze, pierwszy
Znalazłem
znalazłem! Ja
brainrot.
Brainrota, panie adminie!
znalazłem!
Znalazłem Brainrota!
Bardzo dziękuję, Leon, ty jesteś naprawdę dobrym gościem, jeżeli chodzi o znajdywanie.
Tak, dziękuję, dziękuję, wiem.
No to ja mam to gdzieś, ja go
Proszę bardzo.
Niech sobie teraz chodzi po tego elefanta do góry.
Zostały dwa. Dobrze, Oleczkowemu trzeba zamknąć i spalić domek w takim razie, jak będzie tak siedział.
A to jest niesprawiedliwe, ja go pierwszy
Nie, ja go
Ja nie mogę.
znalazłem!
znalazłem, panie adminie, idę po tego elefanta.
A kto go miał w ręce?
No on po mi go wyrwał!
Nie da się wyrwać, nie da się wyrwać.
Ja nie wejdę po elefanta.
Jest, Bolowski jest blisko. Bolowski jest blisko.
O, o.
Gdzie są te brainroty?
Jednak daleko, tędy się nie da wejść, Bolowski, ale pomogę ci.
A jak ty to, jak to być?
Spokojnie. Już pomogę ci! Nie mogę! Nie!
O, przepraszam.
Nie! Ja mu pomogłem, a on nawet nie spojrzał, nie wytrzymam.
Ja nie chciałem. Ej, jak tam wejść? Dobra, czekajcie.
Nie mogę.
Bo mi nie działa shift.
Tak jest, Leon, ty jesteś dobry, czerwony gość.
No.
Mówiłem.
Tak jest, tak jest.
A?
Panie adminie!
No jak?
Muszę zatrudnić Leona do znajdywania brainrotów.
No to jest niesprawiedliwe, no!
Ja nie mogę.
Leon będzie prawą ręką admina.
Wszystko zabiera.
Proszę go zabrać do portalu.
Dobra, no przynajmniej mamy brainroty. Mamy trzy?
Został ostatni.
Gdzie jest ostatni brainrot?
Nie mam pojęcia.
Wysoko mierzcie, mierzcie wysoko.
Na samej górze, ja go znajdę pierwszy.
Ja wiem. Ale ja nie zrobię tego skoku adminie.
Na samej górze. Na samej górze.
Zrobiłem!
Ja cię kręcę, Bolowski, nawet ty się uczysz.
Kurde! Spadłem z góry!
Teraz kto szybciej? Kto szybciej?
No nie, no Bolo, wypadł!
No ale zrzucił mnie! Ej, dobra, osłuchał, osłuchał.
Tak, wy współpracujecie, czy sobie przeszkadzacie, co?
Ale nie można tak zrzucać.
No nie można.
Panie adminie, ja już idę, ja chcę to znaleźć.
Masz szansę, masz wielką szansę na zdobycie tego brainrota.
No i gdzie to?
Nie da tego zdobyć, mnie zrzuca, to jak ja mam to zdobyć?
<laughs> Spadł Olek, macie wielką szansę, spadł na sam dół! Maciek, nie gadaj, że Leon to znowu zrobi, nie. Nie, to będzie niemożliwe.
Ja tego nie zrobię. Ja jestem portalem.
Nie!
Nie!
Bolomat, nie!
Panie adminie, panie adminie!
Nie mogę! Ale dymy! Nie wytrzymam! Admin lubi patrzeć na takie walki.
No nie, bo mi klawa nie działa.
Gdzie ja teraz mam iść, panie adminie?
Na samą górę, na samą górę.
Aha! <laughs>
Nie, ja mam gdzieś, to nie chcę wracać na Palionowo nigdzie.
Jak?
No dobrze, dobrze, dobrze.
Kurczę, no kurczę!
Gdzie teraz?
O ja cię kręcę.
Gdzie on jest?
O ja cię kręcę, nie podpowiem.
Tutaj!
Nie da się.
Nie wierzę. Niemożliwe.
Maty!
Niemożliwe, chyba będzie miał.
No nie, no ja spadłem na dół.
<laughs> Nie!
Bolo! Nie
Co jest, panie
Kurde.
mogę!
adminie? Nie da się tu dostać. Tam nie ma
Jak się nie da
Błagam.
nic.
dostać?
Tam nic nie ma.
A, bo to nie można tędy przejść. O! Musicie przejść tędy chmurą.
Ale głupek. Idę szybko.
O, przykro mi,
Nie da się nawet.
Chmurą?
tutaj, tu musicie przejść i kliknąć w guzik.
Jak?
Ten oto.
Nie.
I potem skaczecie tu i przeskakujecie tu, a
Nie.
Co?
następnie zdobędziecie następnego brainrota.
Idę, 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 ja wiem, ja wiem, ja wiem jak tam iść, ja wiem jak tam iść!
Wielka wojna! Proszę państwa, kto będzie pierwszy?
Nie da się.
Uwaga! O, Oleczkowy może być pierwszy.
Dobra.
O, będę pierwszy, będę pierwszy, tylko nie wiem, gdzie mam iść, nie wiem, gdzie mam iść.
Oleczkowy może być pierwszy. Oleczkowy może być...
No ty baranie!
O, dymy, kłótnie w rodzinie!
Ale nie powinno być rzucania, to jest oszustwo.
Źle, Bolo, nie idź za nim, cofnij tam!
Jest!
Nie, Bolo!
Nie!
Ten guzik, ten!
Pajczyna!
Tu, ten!
Który?
Ten czarny guzik to jest.
Kurde no! Ale czemu mu pokazałeś?
Czarny guzik to jest.
No i koniec.
Gdzie jest Leon?
U góry.
Który guzik?
Skacze! On da radę!
Nie da rady.
On da radę!
Nie!
Nie! Nie mogę. Teraz uwaga, czy Oleczkowy da radę?
Największy ban, no nie, nie.
Nie, nie mogę. Robię ułatwienie, bo widzę, że sobie nie radzicie.
Jest!
Robimy ułatwienie.
Jest!
Nienawidzę parkouru.
Jest!
Ułatwienie robimy, ułatwienie robimy.
Gdzie on jest? Tam.
Dobrze, dobrze, Bolo, Bolo!
Mamy! Tak jest!
Proszę państwa, dziękuję.
Zdobyłem go!
Oddawaj!
Zdobyłem.
Proszę go zanieść teraz do portalu, wszystkie wrzućcie i wtedy wskakujemy my również w portal elegancko. Proszę bardzo, jeden słonik.
Pyk i pyk.
Źle go wsadziliście.
Dobra.
Ej!
Ej, on oszukał!
Nie, tylko nie pan truskawka!
Nie, on ginie!
Przestańcie! Czy nie możecie go wrzucić?
O.
Nie wytrzymam zaraz.
On jest za gruby.
Wrzućcie go tam, bo nie dam rady.
On jest za wielki, nie chcę tam wejść.
No wrzućcie go tam!
No ale...
No nie da się!
Nie!
O! Poszedł!
Oj, będziesz miał ciężko w
Zginął.
To nie byłem ja!
życiu.
To nie byłem ja!
Admin jest wkurzony, idziemy do portalu.
A!
Tak jest! Dziękuję wam za te wszystkie brainroty. A teraz macie otwarte wejście na Palionowo. Możecie sobie spokojnie wrócić, admin się nacieszy brainrocikami.
Dziękujemy, panie adminie. W końcu.
Trzymajcie się i bawcie się dobrze. Dobra, moi
Ja nie mogę.
Moi drodzy, to już jest koniec trolla. Koniec trolla! Załatwili mi brainrociki eleganckie pochowane na mapce. Patrz, już płyną sobie do miasta. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej jakichś takich dziwnych odcinków z adminem, dajcie znaka.